Bardzo proszę.
Krzychu, zostajesz?
W czwartkowy wieczór 12 listopada w pubie Lokomotywa mieszczącym się przy ulicy Dworcowej 13 w Gnieźnie doszło do spotkania przedstawicieli Towarzystwa Żużlowego Start z kibicami. Klub z Grodu Lecha reprezentowany był przez Arkadiusza Rusieckiego, prezesa zarządu, Dariusza Imbierowicza, członka zarządu oraz menadżera drużyny, Grzegorza Buczkowskiego, rzecznika prasowego, a także dwóch zawodników, braci Krzysztofa i Mirosława Jabłońskich. Podczas blisko dwugodzinnego spotkania poruszono wiele nurtujących kibiców tematów. Jednym z najważniejszych była rzecz jasna kwestia pozostania w drużynie Startu tegorocznego lidera Krzysztofa Jabłońskiego. Sam zainteresowany wyraził zadowolenie z mijającego sezonu i zapewnił, że na jego decyzję nie trzeba będzie długo czekać.
Rozważam właśnie te moje plany przyszłoroczne i na dalsze sezony. Nie ukrywam, że ambicja gryzie się ze zdrowym rozsądkiem i także no, jeszcze kilka ciężkich dni rozważań przede mną i mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu to się wszystko wyjaśni.
W Gnieźnie postanowiono zrezygnować także z usług Krzysztofa Słabonia, który zdecydowanie podniósł swoje oczekiwania finansowe. W tej sytuacji klub ma jednak zawodnika na jego miejsce. Kadra juniorska gnieźnieńskiego klubu ma bazować na wychowankach. Wynika to z faktu, że zawodnicy zagraniczni z reguły nie są zainteresowani małą liczbą startów w czasie meczów, co wiąże się z faktem, że zgodnie z regulaminem podstawowym młodzieżowcem w zespołach pierwszej i drugiej ligi ma być Polak. Podczas spotkania zaprezentowano także napój energetyzujący Starter, który tego dnia był objęty specjalną ceną promocyjną. Na koniec kibice mieli okazję zrobić sobie z zawodnikami pamiątkowe zdjęcia bądź też wziąć od nich autograf. Wszyscy uczestnicy, w tym Krzysztof Jabłoński, wyrazili zadowolenie z możliwości spotkania się z sympatykami gnieźnieńskiego klubu.
Pora trochę jest dziwna, bo na niektóre pytania nie można jeszcze wprost odpowiedzieć. Za dużo jest trochę znaków zapytania, ale myślę, że kibice dowiedzieli się kilku ciekawych rzeczy i poznali bliżej zawodników i kierownictwo klubu.